Przeczytaj sobie na spokojnie. Wykonaj bez gadania, a drugie omów bez pokazywania. Przeczytaj całość i to na pewno
Все, что можно сделать сегодня, не откладывай на весну. Даже если это всего лишь поцелуй, когда я усну. Даже если это касание наших пальцев, ресниц и волос. Даже если есть расстояние и упреки всерьез. Моя любовь, моя любовь вышла из берегов. Моя любовь, моя любовь синий летит волной. Ты только скажи здесь и сейчас, лишь для меня одной слова. Моя любовь, моя любовь, ты у меня теперь одна. Все, что можно сделать сегодня, не откладывай на апрель. Без тебя мой город холодный, без тебя на свете метель. Если вдруг над крышами снова небо хмурится вновь и вновь, не откладывай это слово, это слово любовь. Моя любовь, моя любовь вышла из берегов. Моя любовь, моя любовь синий летит волной. Ты только скажи здесь и сейчас, лишь для меня одной слова. Моя любовь, моя любовь, ты у меня теперь одна. Моя любовь.
Только скажи здесь и сейчас, лишь для меня одной слова. Моя любовь, моя любовь, ты у меня теперь одна.
Ja nic nie opowiadam, a Ściskamy sztangę wąskiej.
Dzięki.
Proszę trzymać względnik. Linka. I przyrząd.
A co to jest?
No taka bączek do prostów.
No dobrze, a co to jest w ogóle? Co to jest?
To jest do ćwiczeń rzeźniętego Na biceps.
No. Wiesz co, ale dobra, okej. Co tam? Co tam robimy? Chodź tam robimy. Czyli niżej, mocno. O właśnie.
Ważnym ćwiczeniem jest to, żeby nie zginać dłoni między ramieniem a przedramieniem, tylko podnosić przedramienki nie za wysoko, żeby się nie obracały 10 koła, także.
Dobra.
Tak?
Dobra,
No mniej więcej jak ktoś będzie się znajdował na wysokości
Dziewiąte. Wyprost przedramion ze sztangą na mocno.
Nie mów mi nic, wykonaj.
Tak, dobrze. W stawie łokciowym
Ale nie mów mi, wykonaj tylko.
przechodem brzeg barku. Więc tak, unosimy sztangę prostopadle do tułowia do wysokości twarzy.
Kierowca, trzymamy dłoni mniej więcej jak teraz trzymasz?
Rozstaw, znaczy zależy też rozstaw zależy od tego.
Jak stajemy do wyciągu tyłem, to jest...
Nie opowiadaj, wykonasz po prostu, dobrze?
To jest ćwiczenie na klatkę piersiową. Głównie angażuje kształt klatki piersiowej. Pracują zębate mięśnie klatki piersiowej.
To Paweł, to nie są mięśnie klatki piersiowej, że pracują też.
No też pracują, tak.
Każdy są angażowane.
Ćwiczenie jest.
No.
Pierwsze, tak?
Mhm. To jest taką małą będzie.
To starczy, bo w zasadzie wiele
Mhm.
Chodź tutaj, tutaj. Poczekaj, już robisz, już.
Oddychaj, no.
Nie zrobię do końca robić.
Mhm, dobrze.
Teraz zaczynamy TKKF, to są ćwiczenia kształtujące klatki.
Mhm.
Jest to ćwiczenie
Czoło.
przeważnie seria stawowa.
Ile mięśni pracuje? Czemu oddychasz na dole?
Co?
Czemu oddychasz na dole? Robisz wydech na dole? No, opuść trochę niżej, opuść trochę niżej do dołka, o właśnie, ładnie. Mhm.
To jest ćwiczenie na pewno, które nie jest bolące. Jest to ćwiczenie, które separuje i kształtuje mięśnie. Mięśnie, które najbardziej działają, to są mięśnie odwodzicieli i przywodzicieli.
Co to ogólnie jest?
Mięśnie i mięśnie tricepsu.
Popatrz na formę zapisu tego i co to jest, powiedz mi.
No to jest 4 serie, no seria łączona.
Seria łączona, co to jest właściwie?
Nie jest seria łączona, nie, nie jest to. To nie jest to. Są ćwiczenia.
56 ludzi, karta została, ja czasem.
Wolnego trzymaj
Like it.
Dobrze.
Tak, domyśliłem się, że
I
Niespodziewany było przybliżę te ruchy.
Na karku.
So here we are,
I oddychaj.
Give me some more.
Pierwsze ćwiczenie podnoszenie sztangielek stojąc. Jest to ćwiczenie wielostawowe, które angażuje
To jest
seria montowa jest
Ile ćwiczeń?
przynajmniej dwóch.
A może więcej?
Ale to
Więcej to zrób sobie jakieś ćwiczenia na przykład.
seria zrobiłaś mi strachu teraz.
Ile tam ćwiczeń?
Tutaj są trzy ćwiczenia, ale te dwa są wykonane
Wyobraź sobie, że masz sztangielki. Weź sztangielki sobie ciebie.
Give me some more.
Pokaż.
So fun to be with you. Let's go.
Zastanawiam się,
Come on, more people in the place. The sound
Mięśni, trenujemy mięśnie przeciwstawne, czyli mięśnie klatki piersi i
To są adaptacja.
Tak, ale siedem mięśni. Mięśnie. No i w pętli na ławce takie jest to ćwiczenie jednostronne.
Korzystasz?
Tu sobie siądę.
Nie ma problemu. Powiedział, jak masz przed sobą niewidomego licytującego, jak mu opowiesz?
Jeżeli
Karty pierwszej.
Nie, dobrze. Niepotrzebne. Aha.
To karty pierwszej.
No, nie, niepotrzebne.
A jak wygląda uchwyt górnego wyciągu? To jest uchwyt, który... Co jest napisane? To jest napisany krążek. Kobieta. Zaczynamy. Pytanie numer 1. Zwracajcie uwagę na numerację pytań. Do rozwoju masy mięśniowej powinno się stosować odpowiedź A. Metodę ciężkoatletyczną. B. Metodę bodybuilding. C. Metodę izometryczną. Do rozwoju masy mięśniowej. Pytanie numer 2. Mięsień dwugłowy posiada. Odpowiedź A. Dwa przyczepy końcowe. Odpowiedź B. Brzusiec mięśniowy podzielony smugą ścięgnistą. C. Dwa przyczepy początkowe. Pytanie numer 3. C. Bodybuilding.
Czark jeszcze jedno słowo i wyla.
Pytanie numer 4. Zaangażowanie siły mięśnia wzrasta przy A. Zwiększaniu